Siema, w dzisiejszym filmie zobaczycie najlepsze sposoby na zarobek na anarchii kropka g g. Robię losowanie na anarchiczny kill off, sub, like i komentarz ze swoim nickiem z gry oraz wbicie na Discorda w pierwszej linijce opisu. A ja teraz już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siema! Siema, jestem Moskity i w dzisiejszym filmie pokażę wam najlepsze sposoby na zarobek na anarchii kropka g g. Pierwszym sposobem będzie szukanie na rynku ofert, które są o wiele tańsze i wystawiacie po prostu drożej. Na przykład ostatnio vouchery na G V I P kosztowały po sto siedemdziesiąt k, a teraz kosztują po dwieście dwadzieścia. Czyli sobie to po prostu zaobserwować, kiedy voucher na przykład jest jakiś tani, kupić i potem sprzedać drożej. Trochę poczekać i sprzedać drożej. Czyli ogólnie obserwowanie rynku. Drugim sposobem na zarobek będzie zabijanie graczy w trapie albo tepając się po prostu do graczy. Jeżeli zabijecie na przykład jakiegoś anarchicznego i załóżmy padnie mu tylko bania, to będziecie mieli jakieś pięćdziesiąt k dorobku, jeżeli będzie jeszcze miał anarchiczny miecz i anarchiczny kilo. Oczywiście z trapów też da się bardzo dużo zarobić, więc polecam wam to robić. A dla osób, których nie mają dobro P V P i chcą zarobić w jakiś inny sposób, to polecam zainwestować w kilo w pięć trzy trzy lub najlepiej w anarchiczny i kopać obsydian na R T P. Wykonamy teleport do pierwszej osoby teraz. I zobaczyć, czy w ogóle uciekniemy z tego trapa. Tepnęła nas. Dobra. I gdzie będziemy? O kurde, typek leży. Ty, no prawie mi się udało, prawie. No i właśnie musicie uważać, bo na przykład jest ryzyko, że na przykład jeżeli tepniecie się do jakiegoś trapa nielegalnego, no to oczywiście ciężej z niego wyjść. Więc ja wam się polecam tak tepać z ekwipunkiem nie więcej niż cztery tysiące, pięć tysięcy. Bo wtedy tak dużo nie stracicie, a możecie też dużo zyskać, bo na, bo na pewno kogoś zabijecie za takim ekwipunkiem. E, Najle-, najlepsze godziny do tepania to według mnie jest wtedy, kiedy jest dużo administratorów. Teraz, kiedy to nagrywam, jest dwudziesta trzecia i więcej osób na pewno będzie trapować w nielegalnym trapie i więcej osób będzie cheatować, ponieważ jest mniej administratorów, ponieważ więcej osób śpi. Więc najlepsze godziny, w których ma-, będziecie się tepać i będzie najmniej nielegalnych trapów, to jest od, od tego, kiedy centrum pomocy jest załączone, czyli gdzieś od czternastej do dwudziestej drugiej. Wtedy to są najlepsze godziny. No i też kiedy jest więcej osób na serwerze, tak gdzieś powyżej dwóch tysięcy pięciuset, bo wtedy jest większa szansa, że tepniecie się do legalnego trapa. Oraz polecam wam tepać się do rang, bo na pewno oni nie będą trapować w nielegalnym trapie, ponieważ zakupili rangę i jeżeli na przykład dostaliby bana za, na miesiąc, bo za tyle jest wtedy, za tyle jest nielegalny trap, no to wtedy ta ranga by im przepadła i tak naprawdę jakby wyrzucili pieniądze w błoto. Ale niektórzy są tacy, że kupują S V I P-a i tak trapują w nielegalnym trapie, więc nigdy nie wiadomo. I trzeba być przygotowany na każdą sytuację. Jeżeli chcecie, żeby wasza klepa była lepsza, to polecam wam serwer m c vision kropka p l. Klikamy Duels i mamy tutaj coś takiego jak tryb anarchia. Klikamy. I respi nas na takiej mapie, gdzie jesteśmy w cave'ie, pijemy potki.
I po prostu bijemy się. Mamy śnieżki zamieniające oraz rózgę. Ja wam zaraz pokażę. I możecie, na, na przykład to jest mega podobna klepa do anarchii, ponieważ uczycie się robić na przykład nemosy yy, oraz wiele innych rzeczy, które wykorzystuje się na anarchii. O, na przykład tutaj, okej. Tak. O nie, wknoka u mnie, dobra, też perełka. Dobra. Są tutaj mega customowe, są tutaj też customowe itemy, tak jak na anarchii. Z tego co wiem od administracji, że będzie jeszcze więcej tych customowych itemów. Na przykład jak siekiera Grincha i wiele więcej. Po prostu uczymy się tutaj, jak grać na anarchii. Bo tutaj gra, gra wiele topek na przykład na anarchii, takie jak S. Dużo topek gra na tutaj Mixu. Nawet ostatnio był Sagi i Polu wbił na serwer, więc jak, jak administracja mi opowiadała. Po prostu uczymy się tutaj grać. Jak grać po prostu. Jak dominować na anarchii. O, na przykład tutaj, kurde, nie udało mi się Nemosa zrobić. Ja też widzę, no, no uczę się zawsze, więc tutaj na przykład też yy, wiem jak, no, po prostu uczę się, żeby jeszcze lepiej robić te Nemosy i tak dalej. O, teraz na przykład ja tutaj Nemosa zrobiłem. Dobra, muszę sobie zjeść. O, na przykład widzę ścieżkę zamiany. Widzicie, teraz go zamieniłem miejscami. Można oczywiście tutaj robić sobie własne kity, bo jest, można też dodać Anarchiszczy dwa, Anarchiszczy dwa. Wbijcie sobie na serwer i sobie po prostu obczajcie, bo naprawdę wiele jesteście w stanie się nauczyć na takim serwerze. Powinienem go tutaj wknokać, super. Super, no i... No i okej, no i uda... O, jeszcze nie. Dobra, tak. No i mam Nemosa. I po prostu szkolicie swoje P V P tutaj. Żeby było jak najwyższym poziomie. E, bo tutaj gracze są właśnie też z anarchii niektórzy. E, więc tutaj jest w miarę za dobry poziom tej klepy.
O! Chyba nie. Dawaj, dawaj, jest. Oczywiście będzie jeszcze wie- dużo więcej aktualizacji na M C Vision. Tylko trzeba po prostu... Możecie wbić też na ich Discorda i link będzie też również w opisie. Jeżeli będziecie... E, na przykład tam jest taki kanał jak propozycje i będziecie mogli na przykład zadawać jakieś propozycje, które mogą dodać na, na serwer. Więc polecam sobie też na przykład obczaić. No i mi wszystkie wody widzę, że zabrał. Kościół mnie. Dobra, muszę lecieć jakoś w dół. Dobra, poleciałem. O, on tutaj powinien wskoczyć. Dobrze, dobrze. Nie, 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 nie. Kurczę, lipa jest, jest przerąbanie. No i mam mnie w Nemosie, muszę zjeść. Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Kurde, bo mi zaraz set padnie, muszę iść w górę. Będą tutaj na przykład jeszcze pety dodawane, może dodatkowe obrażenia dodadzą. I wiele jeszcze róż-, najróżniejszych opcji, które na pewno dodadzą, e, żebyśmy lepiej po prostu grali. No i tutaj są jeszcze sety dodatkowe, no ale ja tutaj widzę, że mi pierwszy secior pada, więc będę musiał zmienić na banie. Jest tutaj też wiele różnych trybów, jeżeli ktoś na przykład nie przepada za anarchią, to są też end krystale, e, nie wiem, no, są jeszcze wiele nowości, których niestety nie uda mi się pokazać w tym filmie. Ale jak chcecie, to możecie sobie sami obczaić. Tutaj kolega widzę, że już że ogarnia w miarę. A jest też mało cheaterów, widzę, bo administracja jest też mega, ale to mega aktywna. Więc cheater to raz na milion. Tutaj kolega, no nie wiem, no ja się może za bardzo skupiam na odzywaniu i on mnie ma bardzo w nemosach.
O, też banie zmienię, dobrze. Może widzę, wejdę z nim do kratki, tak mi będzie prościej. Żeby zjeść. Dobra, zmieniam całego seta. No kurczę. Nie jest tak kolorowo, muszę. No nie, czemu on nie wpadł? Czekaj, czekaj, bo ja się będę miał w demosie. Czemu mi... O, coś mi też padło? Jest jeszcze szansa. Nie, dobra, nie ma już szansy. Co on mi robi? Dobra, czekaj, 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 no ziomuś! Muszę się widzę zregenerować. Jak on mnie denerwuje. Ej, no nie dam rady. No nie. Aha, no i polizałem, no miałem jeszcze dodam, ale duży miał ranking, G G stary.
Widzę, polecam wam mega obczaić ten serwer.